Witam. Dzisiaj spojrzymy sobie na tłumacz Google, ponieważ nastąpił tutaj update, dodano tutaj dużo nowych języków, w tym co ciekawe język śląski. Możemy już tutaj zauważyć informację, tłumacz Google jest teraz dostępny w 110 nowych językach i spójrzmy, co tutaj się wyprawia. Mamy abchaski, acech, jakiś aczoli, bardzo dużo. Wszystko jest tutaj ukazane jako nowe. Spójrzcie, ile tutaj jest potężna naprawdę aktualizacja. Natomiast jeśli chodzi o tutaj o ten język śląski, no to niestety oczywiście nie działa to tak, jakby działać powinno. Część tłumaczy, część nie tłumaczy. No i zaraz sobie na to zerkniemy. Przejdźmy na język śląski. <coughs> No, jest. No i oczywiście przemienimy tutaj na polski. Dobrze. I może wpiszmy na sam początek tramwaj. Powinna być bana. No ale jak widać, tłumaczy po prostu jako tramwaj. Zamieńmy. Jak widać, tak to działa. No niestety bany nie ma. Ale z kolei na przykład jak wpiszemy sobie binder, czyli krawat, no to już to przetłumaczy. Parę innych rzeczy przetłumaczy, parę innych nie przetłumaczy i to działa tak, jak działa. Sprawdźmy, czy przetłumaczy tutaj motyl. Tak. Skarpetki. Fuzekle. Tak. Czyli tak jak mówię, no część tutaj tłumaczy, część nie tłumaczy. No i działa to po prostu tak, jak działa. Natomiast podejrzewam, że to wszystko tutaj oczywiście nie będzie aktualizowane i będzie to coraz bardziej dopracowywane. No to jest tak na zasadzie jak na przykład z językiem angielskim też dokładnie Wam wszystkiego nie przetłumaczy. No ale idzie wszystko do przodu, także zobaczymy, jak to będzie wszystko się prezentować w przyszłości. Sprawdźmy jeszcze może pociąg. O, ok. I to by było tyle. Trzymajcie się. Hej.